Opening koła w Stumble Guys epickiego. Bo to będzie, mamy dużo klejnotów, więc możemy sobie nim zakręcić. Już mam trochę skórek, bo mam 10 i leci. Leci. Co jest pierwsze? Tego to już mam duplikata. Z epickich to prawie wszystkich chyba mam. No ale... O ja, nie. Tego też mamy. Tego też mamy, robocika mamy. Co się dzieje dzisiaj z tym kontem? Ja nie wiem. No i pana samuraja też mamy. To jest koło, to jest bardzo złe koło. Mały szkieleta mamy, to ja nie wiem. Ja nie wiem, czy coś będzie z tego koła. No blisko było, bo tamtego chyba nie mieliśmy, no. Okej, o pana... Nie wiem, jak to tam było. Ten co na... Nie na pianinie. Ten... Nie wiem jaki. No dobra, no nic nie było z tego koła. Tragedia. Tragedia. Taka tragedia normalnie. I za to, że mamy też klejnoty, dużą ilość, to sobie się walniemy 7 kół, o, 7 kół rzadkich, więc leci. Zobaczymy, co będzie. O, od razu rzadkie lepsze. Już mamy lepsze od tamtego. I pana pingwina Winnie też już nie mieliśmy, więc już mamy. Tego akurat mamy. No ale epickich mam właśnie bardzo dużo. Właśnie tego pana z piskle, tyle co wyklute też mamy. O, znowu pingwin Willy. O nie, go też mamy. I co my zrobimy? Tragedia z tym kołem dzisiaj jest. Czyli co mamy? No, trzy skiny nowe, trzy skiny nowe tylko. No ale dobra, no. Lecimy dalej. Kolejne mamy jeszcze to tego też walniemy tak 7. 7 też będzie dobre.
No i mamy już jakiegoś nowego skina. No proszę, proszę, proszę bardzo tego. To już mamy tego Bambika. Ej, skórka ta zwykłe, to jest taka typowa bambinkowa, no ale Stumble Jean, Jean, Stumble Jean, i wali Jean. Uuu. No dobra, no mamy rzadkiego. To jest zwykłe lub lepsze, więc bardzo spoko. No i kopalnik, czy jak mu tam, jak to było? No nie wiem, ten co w kopalni siedzi całe dnie. O. No i tutaj jeden nam się z naszym klimatem, ten no, świąteczny klimat, nie ma świątecznego klimatu, bardziej bym powiedzieć. Tex Miller, to taki typowy sierpniowy, no nie wiem. Ostatnie jedyne co możemy, to no nic nie ma w sumie tu to. To nie. No.